Aleksandra Mieczyńska, dzień dobry. Dziś ze mną w studiu Lidia Pospieszalska. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Uśmiecham się, bo jesień niedługo. <laughs> Nie dlatego, żebym się cieszyła, że się zrobi nieco chłodniej, ale cieszę się, że będziecie z nową płytą.
O, no co ty?
To tak bardziej o tym.
A, <laughs> no dobrze, uprzedzając, no rzeczywiście jesień nieuchronnie przyjdzie.
<laughs> To ten kierunek. I budując napięcie trochę.
<laughs> Tak, ponieważ ta piosenka, którą usłyszymy za chwilę, za jakiś czas, zwiastuje właśnie wydanie płyty Dom całej rodziny Pospieszalskich.
Za chwilę, za jakiś czas.
Będą kolejne single aż do tej pory. No i mam nadzieję, że wszystko pójdzie dobrze. Płyta jest nagrana, wszystko jest właściwie przygotowane, w projekcie okładka, także nawet ten projekt już jest chyba wybrany. Także myślę, że zagęszcza się atmosfera muzyczna <laughs> i oczekiwania.
Mhm. Zagęszcza się atmosfera pomału. Tak, będą kolejne single, tak, zwiastujące tę płytę, ale zacznijmy od samego pomysłu, tak. Pochyliliście się, to zresztą żadna dziwna czy zaskakująca sprawa, jeżeli chodzi o Pospieszalskich, bo pochyliliście się nad słowem, w sensie takim, że słowo jest ważne.
No tak, zawsze. <laughs> Po prostu ciężko jest zrobić muzykę do kiepskiego słowa. Nie pobudza wyobraźni. A dobrze jest sięgać do tych, których już może nie ma, a których słowo jest wciąż ważne, bo jest uniwersalne, bo jest skierowane do człowieka, który przecież się nie zmienia. <laughs> Zmieniają się okoliczności, ale tak wciąż jesteśmy podobni. Jak się czyta zresztą stare powieści, to w zasadzie gdyby nie to, że jakby otacza inna kultura, inne stroje, inny myślenie jest podobne, prawda?
Dramaty podobne, miłości, tęsknoty, wszystko tak samo.
Dramaty podobne, miłość, tak, tak.
To powieści tak, ale ja pamiętam
Czy biografii.
biografię, tak, ale pamiętam kiedyś taką wyprawę moją w piwniczne rejony jeszcze domu rodzinnego i kiedy sięgnęłam po bardzo, bardzo, bardzo stare numery Przekroju, to <laughs> okazało się nagle zabytek, ale że tytuły te same, tematy te same, właściwie po co robić dziennikarstwo, <laughs> jak w kółko to samo się dzieje.
Czy zabytek. <laughs> No tak. No właśnie, a na przykład teraz czytam książkę Bernarda bodajże Newmana, Rowerem przez Drugą Rzeczpospolitą, potem przez Polskę w ruiny jest kolejny tom i przez Polskę chyba w komunie, coś takiego. I właśnie czytam te polityczne też jakby dywagacje i jest tak dużo analogii, te same problemy gospodarcze kraju, który się odradzał, bo nasz też się w sumie odradza po czasach komunistycznych, prawda? I ja mówię, Boże, to jest jakby te same ludzkie wady, które wychodzą w praniu, że tak powiem, czyli spory te same. Zaskoczona jestem tym, no znaczy właściwie nie powinna być, ale jednak to daje jakiś <laughs> element zaskoczenia.
Mhm. No i trochę też chyba odbarcza w tym sensie, że trochę można się mniej trochę przejmować, to znaczy wiedzieć, że życie się i tak toczy, że to, co jest ważne, się ostanie. Powiedziałaś o tych tekstach, które się bronią, tak? Mówimy tutaj o poezji wprost, tak? Bo po wiersze sięgacie. I to jest dla poety, który może o tym już nawet na przykład nie wiedzieć, to jest jakaś weryfikacja, że słowo się ostało, że wiersz dalej mówi, pobudza,
No myślę, że nawet nie wiem, czy o tym marzył <laughs> na przykład Jerzy Liebert, <laughs> prawda?
wzrusza.
Ale no tak się dzieje, że ja myślę, że to też wynika z mądrości tego piszącego, z obserwacji świata i że to, że się staje uniwersalne, prawda? Że poza tym myślę, że sztuka się po prostu broni. Dobre słowo, które wciąż nie jest jeszcze archaiczne, prawda?
Mhm.
I to się broni samo przez się. Trzeba po prostu tworzyć na najwyższym poziomie.
Tak, trzeba tworzyć na najwyższym poziomie i to wszystkich twórców, muzyków także.
<laughs> Dotyczy. Tak.
Ale powiedziałaś na samym początku, że te wiersze, że te teksty bronią się, poruszają, to jest coś o głębi też, tak, tych tekstów, bo może być tak, że jakaś piosenka wpadnie nam w ucho, nawet trochę sobie z nami wakacyjnie na przykład pobędzie. I nawet kiedy ten przebój usłyszymy za 2-3 lata, to też jakieś struny się w nas poruszą, ale to nie będzie to nie będzie, to będzie tak trochę na wierzchu, trochę jak chmurka. A te teksty, o których mówisz, one są głębsze.
Pewno od razu nie dotrą do słuchacza, bo ja też tak mam, że dociera do mnie muzyka i później muszę się zagłębić, <laughs> prawda?
Docierają teksty oczywiste, prawda? A jeśli mamy coś do przemyślenia, no to mamy do <laughs> przemyślenia po prostu.
No, czasami nie chcemy przemyśleć niektórych tematów.
Tak? <laughs>
No bywa tak, no nie ma tak, nie masz tak, że uciekasz przed czymś, że tak, to jutro pomyślę albo...
No tak. Uciekam, tak. Uciekam przed rzeczami. Uciekam przed rzeczami trudnymi, tragicznymi. Kiedyś miałam jakby na to więcej może ciekawości świata, ale ja już zaspokoiłam, że tak powiem, że na ludzie na świecie jest wiele zła i o tym nie chcę ani czytać. I odsuwam książki takie, które już kiedyś przerabiałam, a które są bardzo mocne, ponieważ trudne, bo mi to szkodzi zwyczajnie.
Trudne. Mhm. Mhm. To teraz po coś, co daje oddech, sięgasz?
Tak, sięgam raczej po coś, co buduje przede wszystkim, co pozwala, że chce się żyć.
To teraz posłuchamy, odsyłamy tych, którzy nas będą odsłuchiwać już rozmowy na YouTubie, to odsyłamy do przeszperania internetów, poszukania tej piosenki. Teraz Akacjowe czary, bo piosenka, o której rozmawiamy, od której wyszłyśmy za parę minut. Teraz Akacjowy czar i Lidia Pospieszalska. Dla tych, którzy teraz zaczęli nas słuchać, przypomnę, że w studiu Radia Fiat jest Lidia Pospieszalska. Rozmawiamy o nowej płycie. Chciałam powiedzieć projekcie i się ugryzłam w język, prawie się ugryzłam. <laughs> O nowej płycie Pospieszalskich jako rodziny. Za chwileczkę, za kilka minut posłuchamy pierwszego singla, który płytę Dom promuje. Ta płyta jesienią się ukaże. I mocno maczałaś palce w tym singlu, w tym pierwszym kawałku.
No tak, generalnie to się też ode mnie zaczęło, bo ja jakby stworzyłam kompozycję, cały ten groove, pewne rzeczy pozostały, bo utwór był trochę przerobiony, ale pozostały jakby z tego pnia głównego aranżacyjne. A potem trzeba było poszukać właśnie tekstu. Jak się znalazł tekst, to trzeba było właściwie dorobić do tego tekstu melodię. I taka kolejność jest bardzo dobra, to znaczy, że melodia powstaje do tekstu. To jest
Dobry kierunek, tak?
najbardziej spójny, najlepszy krok.
Mhm.
Chyba że mamy bardzo dobrego tekściarza, który do muzyki dorobi. Ale szukanie wiersza do gotowej melodii <laughs> jest prawie niemożliwe, chociaż raz mi się udało.
No tak, tutaj
<laughs> Raz mi się udało, ale rzeczywiście generalnie wiersz daje Ten muzyczny też zaśpiew, oddech, tą frazę, która popycha muzykę w jakąś stronę, prawda? I nastrój zresztą, nie?
No tak, ale to trochę to jest tak, że popycha muzyka, ale muzyka też wynosi tekst, znaczy nie wiem, jakoś go niesie, pomaga mu zaistnieć? Jak to jest?
Pewno ukierunkowuje też, bo to jest kwestia bardzo indywidualna, prawda? Zrozumienia, muzycznego zrozumienia tej frazy, tego tekstu, prawda?
Mhm.
I pewno można wiele muzyk stworzyć do danego tekstu i każdy pewno inaczej by to potraktował, nie? Ale dobry tekst chyba daje takie duże możliwości.
A jak było w przypadku Akacjowych Czarów?
A jeszcze chciałam tylko skończyć, żeby już nie było tak, że później Marcin pewne rzeczy dorobił, Mateusz chórki właśnie wywalił moje, a wsadził swoje.
No dobrze, to wrócimy zaraz. Jak to w rodzinie?
<laughs> Jak to w rodzinie trzeba czasami przemilczeć. <laughs>
Tak, <laughs> powalczyć o miejsce przy stole.
O, to jest trudne. Dla mnie to jest coraz trudniejsze. <laughs>
No to ciekawe, napisz o tym książkę.
O, nie wiem, byłabym <laughs> smuciłabym.
Okej, to nie smucimy. Ja teraz dopytam jeszcze o to, jak było w przypadku Akacjowych Czarów, bo piosenki, której przed chwilą...
<laughs> Tak. Mhm.
Jak się spotkała muzyka z tekstem, jak to było? W którym to było kierunku? Jak to było?
No to było w ogóle szczególne, ponieważ zakwitła akacja, od tego trzeba zacząć. Niestety ani jednej, ani drugiej tej akacji, która była prowodyrem, <laughs> nie ma, bo zostały wycięte, ale piosenka o nich jest właśnie.
Niebywałe. Ale piosenka jest, piosenka jest.
To się działo na Piłsudskiego, jeszcze tam mieszkaliśmy.
Mhm. Blisko radia, siedziby radia, tak.
Blisko radia, tak. No i zaczęłam, ponieważ ja tekstów nie piszę, więc stworzyłam muzykę i już wiedziałam, komu ją wyślę. I to bardzo szybko, ponieważ, nie wiem, to natchnienie tego drzewa, tego zapachu, bo to o zapach głównie chodzi, nawet nie piękno, wiele pięknych jest drzew i może piękniejszych, ale akacja kwitnie, jest niesamowita, jest czarowna. Zapach wydziela taki, że ja po prostu, no, tak, przychodzi oszołomienie takie, wiesz, <laughs> w bardzo szerokim sensie tego słowa.
Oszołomienie przychodzi.
No i wysyłam tą muzykę już nawet z takim wstępnym akompaniamentem prawie, że tak powiem. No i na drugi dzień miałam tekst. To jest niebywałe, że po prostu
Czyli to było natchnienie. Klik, klik.
to było natchnienie.
Mhm.
Tak, tak. To się mi jeszcze nie zdarzyło w życiu, ale to, żeby tak szybko stworzyć.
Kto jest autorem tekstu?
Grzegorz Żak to jest no, mężczyzna, już obecnie ojciec pięciorka dziewczyn. <laughs> I też taki bard, poeta, także wiele tekstów zresztą, no może bodajże ze trzy chyba są na płycie Podróże na chmurze jego właśnie.
Mhm.
A teraz to wracamy teraz z podróży na chmurze, wracamy do domu <laughs> i do tego twojego spotkania z tekstem Lieberta.
No właśnie.
Od razu wiedziałaś, że to to?
Znaczy, kilka, że tak powiem, poetyckich książeczek <laughs> przewertowałam, bo no nie wiedziałam, bo to jest szukanie tematu. W pewnym sensie zarys muzyki był, czyli jakby wiadomo, że będzie dynamiczna, wiadomo, że ostro rytmiczna i tak dalej, że wezmą wszyscy udział, czyli będzie sporo hałasu. I zresztą w studiu już był podkład właśnie nagrany, także wiadomo było, że muszę szukać czegoś konkretnego, ale nie wpadł mi jeszcze od razu Jerzy Liebert, no bo jakby chciałam sprawdzić, czy gdzieś indziej to słowo też jakby się znajdzie, odnajdzie. No i jednak bo i Baczyńskiego, i Miłosza, i tam Jasnorzewską, no Boże, Leśmiana, wszyscy, wielu, wielu, wielu przewertowałam. I jakby zostałam na tym małym tomiku Jerzego Lieberta i tam nawet chyba bodajże 3 wiersze mi pasowały. <laughs> Później nawet 3 muzyki zrobiłam do tego wiersza i w końcu tak, do tego wybranego, no bo szukanie melodii po prostu, szukanie tej idealnej melodii, <laughs> że tak powiem, tak, która poniesie ten tekst, tak.
Już do tego wybranego, tak? Mhm. Tak, która poniesie ten tekst, tak? Poniesie ten tekst.
<clears throat>
Tekst jest, o Jezu, o nas.
No tak, tak, jak już mówiłyśmy,
Mhm.
nie zmieniamy się tak za bardzo, ale no, jak pytasz o czym? <laughs> O tym, że jesteśmy tajemnicą przede wszystkim.
Mhm, tak, i trochę o tym, co najważniejsze, że też najważniejsze są tak naprawdę relacje.
I że to boli, to poznawanie człowieka. I wciąż i siebie, i drugiego właśnie, że czasami sytuacje nas prowokują do zachowań, których byśmy się nie spodziewali, prawda?
Mhm, i siebie, i drugiego.
Po sobie czy po kimś drugim. Nawet Marcin mnie teraz ostatnio zaskoczył. Myślałam, że już go znam. <laughs> A tu się okazuje...
Czy Marcin nas słucha?
Nie wiem. <laughs> Nie wiem, jest gdzieś w samochodzie, może słucha.
Okej, okej. Ale zaskoczył, zdziwił, plus, minus, pozytywnie.
Pozytywnie zaskoczył, bo czasami zaskakiwał <laughs> negatywnie. No jak to w małżeństwie, nie ma słodko cały czas.
Nie ma lekko.
Nie ma lekko i naprawdę bardzo pomaga mi opiekować się i to bardzo skutecznie moją chorą mamą po udarze, co jest wielkim trudem i jesteśmy wystawieni, Boże, to jest niesamowite, tak, jesteśmy wystawieni na co? Na wielką próbę po prostu, jakimi naprawdę jesteśmy, jak sobie w tej sytuacji radzić. Kiedy człowiek się, matka konkretnie, z którą emocjonalnie przecież jesteśmy związani, <clears throat> zmienia się tak radykalnie, zmienia się i staje się niewdzięczna, egoistyczna <laughs> i czym nie była nigdy. I to jest trudne, prawda?
Mhm.
Abstrahując od opieki takiej fizycznej, ale chyba ta psychika najbardziej nam dokucza i zaskakuje też i musimy sobie z tym radzić. I żeby wyjść z podniesioną głową i żeby nie mieć poczucia winy, to jest też,
Mhm. Żeby też nie odpowiedzieć tak samo.
żeby nie odpowiedzieć tak samo, no właśnie.
Mhm. Ale tak słyszę o wsparciu dużym od Marcina.
No właśnie, i tutaj muszę to podkreślić. <laughs>
Mm. To są te trudne kawałki w życiu.
No właśnie.
Takie życie jest i piękne, i smutne, i radosne, i gorzkie.
Tak, Jerzy Liebert pisze, że rankiem jesteśmy optymistyczni, prawda?
Pełne.
A wieczorem wątpimy we wszystko.
Tak, a ja od jesieni <laughs> zaczęłam rozmowę w ogóle. Tak.
<laughs> No właśnie. Tak.
Życie. Mhm.
Znaczy ja mam odwrotnie akurat, że ranki mam gorsze niż wieczory. <laughs>
No proszę, jesteśmy w połowie dnia.
Tak.
To chyba dobrze.
Dobrze. Jest lato, ciepło.
A płyta kiedy będzie?
Chyba w październiku.
To na tę płytę czekamy z niecierpliwością. Teraz posłuchamy raz jeszcze tych, którzy nas słuchają na YouTubie. Odsyłam do przeszperania internetów. Poszukajcie. Zapowiesz.
Jerzy Liebert, Lidia Pospieszalska. <laughs> Cała rodzina, którzy brali udział w nagraniach Pospieszalskich.
Cała rodzina, cała rodzina, duża rodzina.
Cała duża rodzina, chyba 15-16 osób. Do ciebie, człowieku.